Witajcie. Dzisiaj chcę zaprezentować, jak wymienić lub przeczyścić przepływomierz w ekspresie Krupsa. Jak widzicie, już jest rozebrany. Jak to uczynić w filmie wcześniejszym. Także zapraszam do oglądania. Odpinamy wtyczkę. Teraz tu mamy mały ząbek, który musimy delikatnie odepchnąć w celu uniesienia wszystkiego do góry. Mamy drugi ząbek. Delikatnie, delikatnie. O, dobrze. Chyba sobie zdemontujemy filtr, bo nam przeszkadza. Pozbędę się czujnika z wody w pojemniku. Nie takie łatwe. No dobrze. Tu oczywiście już sobie ściągam gumkę. Okej. Dobrze. Filtr mamy wyciągnięty. Jest brudny, także go przeczyszczę. Widać? O, widać ile ma syfu. Także przeczyszczę go też. Chciałbym to sobie jakoś odczepić, ale nie wiem za bardzo jak. O, dobra. Trzeba pchnąć do tyłu płytkę i powinno nam ładnie wyjść do góry. O, dobra. Filtr do czyszczenia. Teraz sam przepływomierz. O, też widać nagromadzony brud w rurkach, także też go sobie przeczyszczę, przedmucham. Za pomocą szczypiec wyciągam filtr i pod bieżącą, i pod bieżącą wodą te siteczko wyczyszczę. Także rozłożone, no tu palcem trochę przetarłem, widać, że jest brud. Idę wszystko pod bieżącą wodą przeczyścić. Generalnie też sobie ściągnąłem drugi przewód idący tutaj do pompy. Też go przeczyszczę. I te wszystkie igielitowe przewody, wężyki sobie pościągam i je poczyszczę. Tego sobie może, żebym się nie pomylił. Ten stąd.
O, ten stąd. Także tu mam już porobione. Mamy przepływomierz. My musimy go delikatnie otworzyć. O, i mamy otwarty. W środku nic skomplikowanego nie ma. Pokażę to tak. Tu mamy układ i tu mamy dwa magnesiki chyba. Też jest yy, przyciemniony od osadu wody, też idę go wyczyścić. Także biorę wszystkie elementy i biorę do czyszczenia się. A więc dobra. Wszystko mamy już przywiezione z mycia. Przepływomierz ładnie umyty. Wszystkie elementy. Siteczko czystsze. Także wszystko poumywane, przewody też widać czystsze. Zacznijmy może od przepływomierza. Korpus. Do tego wkładamy śmigiełko z magnesami. Nie zapominamy o o-ringu, bo będzie nam ciekło. I analogicznie musimy to włożyć. I nie włożymy tego inaczej, jak tylko w takiej orientacji, bo spójrzcie, mamy trzy te wystające piny długie i ten jeden krótszy. Jak będziemy chcieli to zmontować tak, to ten, to ten tu pin nam nie pozwoli wcisnąć tego. Także nie na siłę, tylko i wyłącznie w takiej konfiguracji. I jest to zkręcone. Możemy popatrzeć, uszczelka, czy tam o, raczej o-ring ładnie leży, także mamy gotowe. Czyli to mamy już zrobione. Teraz do podstawy filtra wkładamy filtr siatkowy, dopychamy i gotowe. Wszystkie, wszystkie te wloty też zostały poczyszczone w obydwu urządzeniach. Do tego jeszcze dokładamy uszczelkę górną filtra i mamy praktycznie moduły gotowe. Biorę się do za składania. To można wypiąć, a ja się męczyłem. Bywa. Ale teraz zauważyłem, że te piny są delikatnie zaśniedziałe. Idę je delikatnie przetrę.
Od razu małe sprostowanko, bo źle założyłem e, ten czujnik mm, odwrotnie na, na tym, na tym filtrze, także muszę go przemienić. Zdarza się. O. Tak wygląda prawidłowo założony. Wtyczka ma być tu na dole, a u góry ma być czujnik, bo inaczej nie będzie chwytało. No ale to taki mały błąd. Do pompki jeden. Teraz tak. Tu do wymiennika. Ok. Może najpierw sobie przepływomierz podłączę. I teraz sam przepływomierz. Dolny króciec łączymy tu z tym pod spodem. Górny króciec łączymy z pompą. Mamy piny, jak go tam ułożyć. Włożony. Ten króciec wkładamy tu spod filtra. To jest wszystko niskie ciśnienie, bo to jest zasilanie. No, trochę się pośpieszyłem, bo nie weszło mi tutaj odpowiednio. Ok. I podłączamy wtyczkę od przepływomierza.
I w taki oto sposób układ zasilania w wodę, yy, czyli filterek, do tego przepływomierz i przewody pomiędzy nimi mamy wyczyszczone. Jakby coś się działo yy, z maszyną, w sensie, że chce nam za każdym razem, żeby nas, yy, uzupełniać wodę, bo w naczyniu nie ma, czyli będzie prawdopodobnie przyczyną przepływomierz albo też i filterek. Także te dwie rzeczy mamy zrobione.